Dziś rocznica zwycięstwa nad hitlerowskimi Niemcami.
Uroczysta odprawa wart przed grobem nieznanego żołnierza poprzedzona została przemarszem uczestniczących w niej pododdziałów ulicami Warszawy. Kolumny wyruszyły spod pomnika Barykady września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, pomnika Pierwszej Armii Wojska Polskiego, pomnika Braterstwa Broni i Belwederu na Plac Zwycięstwa.
Obywatelu generale, dowódca Warszawskiego Okręgu Wojskowego generał Kuriata melduje pododdziały Wojska Polskiego do uroczystej odprawy warty z okazji rocznicy zwycięstwa nad hitlerowskim faszyzmem.
Czołem, żołnierze!